Witajcie. Dzisiaj taki trochę short wideo będzie. Zobaczymy, co przyszło do Harley'a. Nożyczki. I przed robotą go umyję, bo zawsze lubię sobie umyć. Trochę go doszurujemy z oleju i innych rzeczy, żeby przyjemnie się robiło. I od jutra zaczynamy. Także patrzcie, co przyszło. Słuchajcie, wydałem już 500 funtów. No, opony, lwą część. Nie wiedziałem, że opony do motocyklu są takie drogie. To i tak są mid-range, czyli pomiędzy. Ale Harley się kręci wokół komina. Właściciel bardziej kruzuje niż szaleje. Więc zdecydowaliśmy się trochę takie pomiędzy drogimi a najtańszymi, tak? Więc będą takie opony, a na razie zobaczmy, co przyszło. Dobra, słuchajcie, będziemy powoli otwierać i będę mówić, co przyszło i po co nam to potrzebne. Pierwsza paczka. Sam jestem ciekawy. Dobra, słuchajcie. Olej do skrzyni biegów. Harley Davidson ma w skrzyni biegów inny olej niż w silniku, jak niektóre motory. Dobra, słuchajcie, to już jest otwarte. To jest kit do czyszczenia i olejek. Może wam pokażę. Do filtra, bo jest sportowy filtr. To jest olejek. To jest środek czyszczący. Maybe to, może to jest do mnie, więc zaraz zobaczymy, czy przypadkiem może do Harley'a.
Dobra, to jest do Harley'a. Płukanka do silników Liqui Moly. Zanim wymienimy olej, to wykupukamy go. To jest akurat do czyszczenia wtrysków. Także motor ma wtryski, nie jest na gaźniku, także zalejemy, wyczyścimy układ wtryskowy po wymianie filtra. Dobra, mamy tutaj filtry paliwa, które wymienimy, są w zbiorniku. Mamy bardzo malutki filtr paliwa, bardzo ładny. To jest filtr do pompy paliwa i resztę gadżetów, także będzie płukaneczka wtrysków, będą nowe filtry. Co to jest? Prawdopodobnie jakiś olej silnikowy, podejrzewam. Olej 20W50. Taki rekomendują. Wchodzi prawie 4 litrów.
Także z nowym olejem, nowy filtr. Ostatnio robiliśmy, o, trochę temu, 3 lata minęło, słuchajcie, więc olej będzie trzeba zrobić mu. Co to jest? Trochę będziemy go odmalowywać i podejrzewam, że to spraye są. Tak. Są to spraye. Primer. Motip. Zawsze używam Motipu. Dobra, słuchajcie. Paczka z Polski. <laughs> Ja wiem, co to. Prawdopodobnie rachunek. No, mam nadzieję, że to to. Dosyć drogie. Drogie i bardzo małe. Tak. Słuchajcie, to maleństwo. Ile tego jest? 100 mililitrów kosztowało mnie 30 funtów. Ale to jest Rust Stop. To jest po to, żeby rdza nie wróciła.
Słuchajcie, TRW do 4, płyn hamulcowy, więc trzeba będzie wymienić. 3 lata temu był wymieniany, więc no niestety. Co 2 lata powinno się wymieniać płyn hamulcowy, więc na pewno wymienimy. Myślę, że jeszcze więcej rzeczy przyjdzie. Muszę sprawdzić, co dokładnie zamówiłem. Na pewno przyjdą opony. Na pewno narzędzie do opon, bo chciałbym spróbować sam wymienić. Jeżeli nie dam rady, no to pojedziemy gdzieś do garażu. To niewiele kosztuje, ale chciałbym się pobawić i spróbować samemu. Wiecie, tak pomyślałem sobie, że może odpalimy. Dowiecie się, dlaczego kocham V2. Zresztą popatrzcie. To jest V2 Harley'a. Dwa cylindry, więc tutaj mieszkają dwa anioły piekieł. A dlaczego tak mówię? Jak odpalę, to usłyszycie.
A beast! A beast!
Motorek czyściutki. Dzika wietnamska świnia. Nawet jest czarna. Normalnie prosiak. Jutro zaczynamy zabawę. Trochę jest roboty, ale jak skończymy, to będzie dobrze. Na razie trzymajcie się. Do następnego.